Małgorzata Gałka i Krzysztof Nowina-Konopka. Zaczynamy raport. Rekonstrukcja rządu, o której mówiło się od tygodni, znów przesunięta. Zamiast klarownych decyzji kolejne spekulacje, tarcia i nerwowa cisza. Kryzys kadrowy, który może rozsadzić spójność całej koalicji 13 grudnia. Tym tematem zajmuje się Małgorzata Gałka. Czy rząd przetrwa w tej formule? Czy czeka nas polityczna erozja od środka? Małgosiu?
Donald Tusk robi wszystko, żeby ten rząd przetrwał. Nawet na wniosek Szymona Hołowni przesunął ten termin rekonstrukcji. Ona miała być 15 lipca, czyli w rocznicę bitwy pod Grunwaldem. Potem Włodzimierz Czarzasty ogłosił, że będzie 22 lipca, czyli w rocznicę manifestu PKWN. No nie ma szczęścia chyba ten rząd do dat. Ostatecznie Donald Tusk uznał, że to będzie gdzieś między 22 a 25 lipca, czyli w przyszłym tygodniu, wtedy, kiedy też jest posiedzenie Sejmu, co ciekawe. No i teraz tak, Donald Tusk poprzez Polską Agencję Prasową, czyli de facto agencję, która jest pod bardzo mocnym politycznym wpływem, takimi przeciekami poinformował opinię publiczną o tym, że to było na wniosek Szymona Hołowni, który to wybrał się na urlop, bo oficjalnie Donald Tusk powiedział, że względy osobiste zaważyły na tej prośbie Szymona Hołowni, ale przecieki do mediów to jest już jednak zupełnie inna sprawa i tymi przeciekami do mediów Donald Tusk bardzo mocno lubi rozgrywać swoich koalicjantów, z czym zresztą mieliśmy do czynienia chociażby w sprawie kolacji, na której to był Szymon Hołownia u Adama Bielana. Przecież te przecieki medialne nie wzięły się znikąd. Jeśli chodzi o rekonstrukcję, pytasz, czy rząd przetrwa. Donald Tusk robi wszystko, żeby przetrwał. Włodzimierz Czarzasty robi wszystko, żeby utrzymać fotel wicepremiera dla Krzysztofa Gawkowskiego. Dwa komunikaty, bo Polska 2050 już jakiś czas temu powiedziała, trzeba renegocjować umowę koalicyjną. Nie może być tak, że Lewica dostanie po listopadzie tego roku i fotel wicemarszałka, i utrzyma stanowisko wicepremiera, że skoro Lewica ma mieć marszałka, to my chcemy wicepremiera. A Włodzimierz Czarzasty mówi, umowa koalicyjna, dopóki obowiązuje, to obowiązuje w tym kształcie, który jest. Na to się umawialiśmy 2 lata temu. Jeżeli zostanie jakkolwiek zmieniona, właśnie takim zapisem dotyczącym wicepremiera dla Polski 2050, no to uznamy, że tej umowy koalicyjnej po prostu nie ma, że została zerwana. Michał Gramatyka też mówi o tym, że ten wicepremier to już jest zagwarantowany, a z kolei Donald Tusk na pokładzie rządowego samolotu przeciął te wszystkie spekulacje, mówiąc, że w tym momencie na stole taka propozycja dla Szymona Hołowni nie leży. No jest bardzo duże tarcie między Szymonem Hołownią a Donaldem Tuskiem w ostatnich dniach. Było kilka spotkań koalicyjnych tak zwanych, czyli liderów wszystkich ugrupowań wchodzących w skład koalicji rządowej. Podobno bardzo mocne słowa padały z ust Szymona Hołowni w stronę Donalda Tuska, bo ten po prostu próbował docisnąć kolanem marszałka Sejmu, a marszałek Sejmu odgryzł mu się tym, mówiąc, że okej, dobrze, my może jesteśmy pod progiem, może się nie znajdziemy w przyszłym Sejmie, ale tak ćwierkają tutaj politycy z Sejmu, że podobno Szymon Hołownia nawet miał powiedzieć Donaldowi Tuskowi, ale ty będziesz siedział, jeżeli zmieni się układ koalicyjny, jeżeli PiS wróci do władzy. Więc tych tarć, utarczek i układania koalicji na nowo jest sporo. Jak będzie wyglądać ten rząd po rekonstrukcji? No Donald Tusk mówi, że wszystko właściwie już jest z grubsza poukładane, że są plany dotyczące resortu gospodarczego, że nawet co piąty polityk w tym rządzie, co piąty minister, wiceminister ma stracić swoje stanowisko. Pytanie, kto najmocniej położy głowę pod ten rekonstrukcyjny topór. Między 22 a 25 lipca mamy się dowiedzieć, co ciekawe, ten tydzień sejmowy między 22 a 25 lipca też będzie bardzo ciekawy i bardzo intensywny i też trochę będzie odwracał uwagę opinii publicznej od tego, co dzieje się w rządzie, bo tam na 24 zaplanowana jest debata na temat postawienia przed Trybunałem Stanu Macieja Świrskiego, a 25 zaplanowane jest głosowanie w sprawie postawienia Macieja Świrskiego przed Trybunałem Stanu. Także tak jak Donald Tusk lubi, jedną historię próbuje przykryć drugą. Ja, jeśli mogę się trochę pomądrzyć tutaj przed Państwem, to obstawiam, że ta rekonstrukcja będzie właśnie 24 albo 25 lipca.
Małgorzata Gałka z tymi szczegółami. Premier Donald Tusk i minister Adam Bodnar mieli zostać przesłuchani w jednej z najbardziej kontrowersyjnych